Ja mam jeszcze jedną kamerkę z zoomem, to ale kurde, coś mi nie działa. O, ktoś wbił znowu.
Kto?
Kto to taki?
A dzień dobry.
Od Lukisia. Rodzina.
<laughs>
To jak ode mnie kto wbił?
Nie wiem, twój stary na przykład.
Aha. No to chuj. Macie mnie.
No kurwa, znowu mi się srać chce. Ja pierdolę.
Ty, a Henio i czemu oni tam nie wbiją? Po chuj mamy tam siedzieć na tym teamsie, jak można sobie tu napierdalać w LoL'a jeszcze.
Bo oni są dziwni.
No.
Dobra, mam ulta. Shen jest S S.
Jebany Sesman.
O, smoka robię.
To im nie da go zrobić.
Właśnie tam idę, tylko że trochę za późno chyba. Dobra, ty może ich zabijemy w sumie, ty. Są easy fragi.
Eee, Ocean to taki niepotrzebny za bardzo. Był Infernal, to bym cię... Ej, ultuję, Shen ultuje, Shen ultuje.
O kurwa, se. Ta, ta, ultuję.
Dobra, ja biorę towerkę.
Dobra, chuj, biorę tą szmatę.
Kurwa.
Ej, on mnie, i on mnie wyklął, kurwa. Ja pierdolę. To może przeżyję w sumie. Dobrze postaram. O kurwa.
X D. Co się tu odwala,
Ty.
Nie fidujcie mi lane'a.
co nie? Beka.
Nie pilnujemy ci lane'a, my ich zabijamy zaraz.
Nie, już ten się wyjebał, twój support chujowy jest.
<laughs>
<laughs> Ty, wy go zabijecie.
No, ale tam już nie biegnę za nim, bo kurwa.
Nie, Orianna już tam jest.